Witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek, jak widzicie pod tytule, czym różni się akwarystyka słodkowodna od słonowodnej. Przepraszam, że tak dawno nie było odcinków, lecz po prostu nie miałem czasu na nagrywanie odcinków, ale właśnie postanowiłem taki zrobić. No to co, możemy, ja już nie przedłużam wstępu, zaczynajmy odcinek. Ogólnie akwarystyka słonowodna jest bardziej cięższa od słodkowodnej, bo na przykład trudniej stworzyć odwzorowane środowisko, tak jak w akwarium słodkowodnym, bo jak wiecie, chyba większość moich widzów to ma akwarium słodkowodne, albo w sumie w ogóle nie ma akwarium. To jak macie akwarium, to wiecie, że kilka roślinek się posadzi, jeden korzeń da się, no i akwarium wygląda tak bardzo, tak jak naturalnie, a w akwarium słonowodnym jest to bardziej cięższe, bo na przykład trzeba na przykład jakieś koralowce posadzić, jak widzicie na ekranie, jakieś kamienie, dlatego ogólnie to jest bardziej cięższe. Ryby słonowodne są droższe od słodkowodnych, bo jak wiecie, takie ryby słodkowodne to mogą kosztować po 20, 15, 30, zależy ile, nawet trochę mniej mogą kosztować, tylko zależy w których sklepach. A ryby słonowodne są trochę droższe. To jeszcze wam będę pokazywał ceny później, bo wejdziemy sobie na taką stronę, to będę wam jeszcze pokazywał, ale na razie początek odcinka. Dlatego są droższe, bo na pewno są ładniejsze oraz no bo na pewno są ładniejsze i są z połowu, odłowu, nie połowu, tylko odłowu, dlatego to też jest taka ciekawostka. Ogólnie ryby też słodkowodne łatwiej rozmnażać, bo jak wiecie, gupiki się bardzo łatwo rozmnażają, a takie większe ryby słonowodne się trudniej rozmnażają, bo ogólnie są większe i większego biozbiornika. Niektóre mogą potrzebować, dlatego ogólnie też minusik. Akwarystyka morska jest bardziej skomplikowana od tej słodkowodnej, bo jak wiecie, bojownik na przykład, bojownik nawet nie musi mieć filtra, może mieć tylko grzałkę, potrzebuje z 20 litrów, a takie słonowodne akwarium to widzicie sami na ekranie, musi być duże i jak wam przed chwilą mówiłem, skomplikowane. No to jak już skomplikowana, akwarystyka morska jest bardziej skomplikowana, dlatego że musi mieć lepszy i wydajniejszy sprzęt, dlatego że na przykład musi mieć cyrkulator lub filtr z odpieniaczem piany, który usuwa z wody białka, które mają w sobie zanieczyszczenia. To też taki inny filtr, taka ciekawostka. Należy też rozpuszczać pierwiastki w akwarium morskim, znaczy nie rozpuszczać, znaczy rozpuszczać, ale w takim sensie, że wkładać te pierwiastki do wody, bo są potrzebne.
Ogólnie, aby uzupełnić też wodę w akwarium, bo niektórzy w ogóle nie odstawają wody, kiedy wlewają czy robią jakieś podmianki lub po prostu odstają kilka dni lub kilka godzin. A w akwarium słonowodnym jest to trochę skomplikowane, bo trzeba mieć wodę przygotowaną RO i to znaczy, że musi być ona przefiltrowana i później do tej wody muszą być dodane pierwiastki oraz inne sole mineralne, dlatego to też trochę trudniej jest. I ogólnie dlaczego akwarystyka morska jest mniej popularna niż ta słodkowodna? Dlatego, że akwarystyka słodkowodna jest popularniejsza od dawna. Nawet podobno, nie mówię, że to jest prawda, ale podobno już 2500 lat temu już akwarystyka była. Znaczy ogólnie to nie było takiej akwarystyki, jakieś tam hobby było, ale to tu już jest mniejsze ogólnie, mniejsze, no ogólnie kiedyś była mniej skomplikowana niż teraz, bo było tam akwarium i w sumie tyle. I ogólnie w kulturze też jest popularniejsza akwarystyka słodkowodna niż słonowodna, a słonowodna pojawiła się w Polsce i ogólnie tak na świecie dopiero pod koniec XIX wieku, a uwierzcie, że to jest mało, bo 1500 lat temu słodkowodną już było hobby w Chinach, dokładnie. Dlatego tak to by wyglądało. Podsumowując, do akwarystyki słonowodnej trzeba poświęcić więcej swojej własnej pracy. Jest ogólnie droższa i mniej jest produktów słonowodnych niż słodkowodnych, bo większość sklepów akwarystycznych to mają produkty właśnie takie ryb słodkowodnych. Ja znam taki sklep, który w moim mieście ogólnie jest chyba tam 4 czy tam 3 sklepy i w tylko jednym jest ogólnie akwarium słonowodne, dlatego też taka ciekawostka. I teraz jeszcze Wam powiem odmiany, które możecie spotkać w akwarystyce morskiej. Mogą być to apogonowate ryby, babki, borsuki, błazenki, chetoniki i garliki, ale to za chwilę Wam jeszcze pokażę.
Widzicie, jak sobie wejdziemy na jakąś taką stronę internetową, w której można kupić jakieś właśnie takie ryby słonowodne, to po jeden czy tam dwie sztuki, widzicie, ile kosztują: 352, 300, mogą niektóre mniej trochę kosztować, po 200, ale ogólnie ryby są trochę droższe od nich. Teraz jeszcze chwilę wam to zostawię, poglądajmy sobie, przyspieszę tylko tempo, żeby szybciej się przesuwało. A ogólnie tak to by wszystko wyglądało. Jeszcze raz prawa autorskie z filmu, którego widzieliście, macie w opisie. Tą stronę też wam dam. I to było na tyle, już koniec. Dlatego tak to by wyglądało. Jeszcze macie jakiś pomysł, jeszcze jakiś macie pomysł na odcinek, nie wiem, historia akwarystyki, bo też trochę była dzisiaj, trochę mówiłem wam, czy jakieś na przykład jakby, jaka była moja przygoda z akwarystyką, lub coś sami podzielcie się, to właśnie napiszcie w komentarzu. A jeszcze taka ciekawostka, znalazłem rybę na tej stronie, która tam kosztuje, zobaczcie ile, 7400 zł. Trochę dużo, jak ogólnie na rybę akwarystyczną, ale tak ryby kosztują. No to co, to by było na tyle. No to ja już się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!